Siemaneczko, z tej strony Krysto, to jest kolejny odcineczek z G T A Online na moim kanale. I w dzisiejszym odcinku e, razem z Energy będziemy robili wytwórnię, a raczej sprzedaż i zobaczymy, ile na końcu to wyjdzie.
Siema.
No właśnie, Energy się już przywitał, więc ja wam już mówię. Dzisiaj sprzedajemy, zaczynamy od e, fałszywych dokumentów. Lecimy później po zioło, metę, kokę i tak dalej. Wiecie, o co chodzi. To jest meta, akurat się trochę pomyliłem. I banknoty. Mamy cztery wytwórnie. Cztery? Pięć wytwórni, przepraszam bardzo. I je dzisiaj sprzedamy. Aktualnie w lewym górnym rogu macie pokazany stan mojego konta. Mam aktualnie siedemnaście milionów dwieście sześćdziesiąt tysięcy. To teraz widzicie w lewym górnym rogu, czyli stan mojego konta, a poniżej macie zarobek z danej wytwórni. Oczywiście co końcowa wytwórnia, końcowy zarobek, końcowa sprzedaż, to będzie po prostu się naliczało, a na końcu to wszystko dodamy do moich pieniędzy w tym właśnie lewym górnym rogu i zobaczymy, ile razem wyniesie mi kasy. I na końcu też wam powiem, ile czasu mi to zajęło. Dzisiaj jest ze mną Energy, on mi właśnie pomaga z tym wszystkim, bo żeby to trwało troszeczkę szybciej oraz żeby to wszystko sprzedać idealnie, bo jak się pojawi na przykład misja z helikopterem, to będzie już przerąbane, bo zazwyczaj traciłem tam trochę hajsu, bo wszystkiego nie sprzedawałem na czas. Dlatego to wszystko zobaczymy. Widzowie, jeszcze zanim przejdziemy, to macie właśnie na tych chmurach subskrypcję, zostawcie ją. Będzie mi bardzo miło, tak mnie wspieracie i będzie więcej odcinków z G T A Online, z Energym albo solo, albo jeszcze nowe giereczki będą, jakieś horrorki na kanale oraz jak Fazmofobia się naprawi, to oczywiście będą odcinki z Fazmofobii. Więc widzowie, zapraszam was już do oglądania. Widzimy się przy wytwórni. Dobra widzowie, jesteśmy już w wytwórni fałszywych dokumentów i sprawdźmy, jaka będzie, za ile hajsu będzie sprzedaż. Sprzedaj towar trzysta piętnaście tysięcy do Los Santos. No to sprawdźmy, mam nadzieję, że się będzie, że się będzie, mam nadzieję, że oczywiście będzie jakaś fajna misja i sprawdźmy motocykle. Tak, wsiąść na motocykl. Dobra, to jest misja fajna, więc wydaje mi się, że zrobimy ją w miarę szybko, więc widzowie, już się widzimy, jak to wszystko sprzedamy. Dobra widzowie, ja już dojeżdżam, skakuję do furgonetki, no i ja już... No i teraz trzeba czekać tylko na Energy'ego, który, który tutaj właśnie dojedzie do celu.
Ja jeszcze chwilkę. Ja już dojechałem.
No i dobra. Teraz właśnie widzowie widzieliście w lewym górnym rogu wpadło sianko na sumkę tych wytwórni, co sprzedajemy. No i teraz lecimy do zioła, tylko gdzie ono jest? Chyba e, musi zniknąć komunikat. Dobra, tutaj było dokumenty, więc gdzieś tutaj będzie zioło, więc my już tutaj lecimy i się widzimy również przy rozpoczęciu sprzedaży.
W ogóle widzowie, to jest najlepsza premia, jaka się tylko trafiła. Wytwórnie robią się gdzieś mniej więcej połowa zasobów, gdzieś połowa towaru się robi mniej więcej czterdzieści pięć minut i nic nie trzeba robić, tylko dokupować zasoby i czekać, aż się wytwórnia zapełni i można sprzedać towar za milion lub za około milion dolarów, więc to jest mega opłacalny biznes. Oczywiście na premii, jak i bez premii, bo bez premii również można sporo zarobić. Widzowie, już jesteśmy w wytwórni z ziołem i wartość tego to jest cztery dwa zero tysięcy. Więc y, fajnie tutaj Rockstar na premii dał liczbę sugerującą, co sprzedajemy. sześćset trzydzieści tysięcy, jeżeli chodzi o sprzedaż do miasta. I błagam, oby jakiś fajny wóz do sprzedaży.
Ciężarówka.
Ciężarówki? O nie, o Jezu.
Gówno.
Co to jest? Czemu śmieciarka? O Jezu, ale to jest powolne.
Nie jest powolna, ty, nie jest.
Nie jest?
Nie jest aż tak.
Jak robiłem i musiałem jeździć przez pustynię tą, to to było takie wolne, ale na szczęście trzeba z niego wysiadać jak przy sprzedaży, wcielając się w kuriera, bo to jest jedno najgorsze gówno, jakie mogło się trafić. Widzowie, no to teraz gdzieś na pewno z pół godziny będziemy tym, a nie no, w sumie to przyspieszę, no to gdzieś z dwadzieścia minut będziemy to robili, więc się znowu widzimy przy zakończonej sprzedaży. Widzowie, wpadliśmy na śmieszny patent, bo została ostatnia ciężarówka, a raczej śmieciarka i Energy mnie boostuje. W taki sposób, jak tutaj widać.
Dokładnie.
Po prostu on mnie boostuje i, i to bez kitu działa, więc jeżeli robicie jakąś sprzedaż i macie znajomego, który wam może pomóc, będziecie mieli taką samą sytuację jak my teraz, to po prostu niech drugi znajomy was boostuje, jak poleciał.
Ło!
Okej, Energy, wytłumacz teraz, jak się tu dostałeś.
Sam nie mam pojęcia. Tak się zboostowało.
Chciał mnie zboostować, przez co wskoczył do mnie na dach. No tak to tak bywa czasem z boostowaniem. Dobra, widzowie, już ukończyliśmy drugą sprzedaż. Teraz lecimy po trzecią. Dobra, widzowie, teraz wytwórnia fałszywych banknotów siedemset trzydzieści pięć tysięcy. Coraz wyżej, coraz większe są ceny za te sprzedaże. O ja pierdzielę. A nie, samolot. Myślałem, że helikopter. Jezu, ja już spojrzałem na mapy.
Okej.
Dzięki Bogu, że samolot. Samolot jest jeszcze git, ale jak się trafi helikopter lub ten pieprzony kurier, to ja tak się wnerwię. Dobra, widzowie, i tak jak zwykle widzimy się już przy zakończonej sprzedaży.
No i boom, kolejna sprzedaż zakończona sukcesem.
No i pięknie.
Zostały już tylko dwie lub trzy. Jeszcze chyba koka i gdzieś tutaj koka i meta. Widzowie, teraz sprzedajemy metę i za to się dos-, i za to dostanę osiemset dziewięćdziesiąt dwa tysiące, jak się sprzeda to do miasta. No i fajnie. I uwaga, co się nam trafi teraz? O, ja pierdzielę.
Helikopter?
No nie. Jeszcze opresor mi się zrespił gdzieś daleko. Ja pierdzielę, ten helikopter jest taki długi, taki uciążliwy. Widzowie, widzimy się po męczarniach, tak jak zwykle zakończonej sprzedaży. Widzowie, niestety nie udało mi się tego nagrać, ale wleciała kasa właśnie teraz w lewym górnym rogu, więc na koniec to wszystko będzie podliczone i lecimy teraz do koki. Ostatnia to już jest sprzedaż w wytwórni. Dobra widzowie, i ostatnia została już sprzedaż. Za nią do, zarobię milion i pięćdziesiąt tysięcy. To jest już konkretna sumka. I sprawdźmy, jaki mamy łódź. Ok, mamy łódź. Łódź jeszcze da się znieść. Helikoptery też były ok, bo, ale miałem jakąś sytuację chyba jak samemu właśnie, że wszystkich e, nie sprzedałem paczek, mając właśnie helikopter. A tutaj łódź. Łódź to jak dobrze pójdzie, to nawet mogę zarobić więcej niż milion i pięćdziesiąt tysięcy, ponieważ jeszcze jest dodatkowa premia, e, jak się w danym czasie po prostu dostarczy towar. Więc oczywiście już się widzimy, tak jak zwykle, na końcu i to wszystko sobie przeliczymy i zobaczycie wynik końcowy ze sprzedaży wszystkich wytwórni oraz ile czasu nam to zajęło. I oto, proszę Państwa, wleciał mi milion osiemdziesiąt sześć tysięcy. To jest pokaźna sumka za to, że po prostu była ta premia na łódź, e, że w wystarczonym czasie trzeba dostarczyć. Fajnie. I zajęło nam to gdzieś około dwóch godzin, czy półtorej godziny?
Nie wiem, nie, nie liczyłem.
Chyba półtorej godziny nam to gdzieś około zajęło, bo oczywiście nagrywka dokładnie tego nie pokazuje, bo jeszcze musieliśmy zrobić sobie parę przerw. O widzowie, mam tego glitcha, patrzcie. Tego, co nagrywałem ciekawostkę. Boom! I backflipa zrobiłem opresorem. <laughs> Widzowie, teraz w lewym górnym rogu macie pokazane, ile dokładnie zarobiliśmy, a dokładnie ile ja zarobiłem, a w prawym górnym rogu widzicie, właśnie jest ta sama sumka co w lewym górnym rogu, więc fajnie, wszystko to się teraz dodało. No i dwadzieścia milionów na koncie. Mam nadzieję, że je wydam w jakiś ciekawy sposób. Dziękuję widzowie wam serdecznie za oglądanie. Jeżeli wam się odcinek spodobał, to możecie zostawić łapeczkę w górę, będzie mi bardzo miło. A, a my się już z wami żegnamy. Siemaneczko i cześć!
Siema.